Zobaczcie, tutaj mamy koszyk dystansowy, a ja będę przerabiać, w sumie już trochę przerobiłem, koszyk do nęcenia. Jest to koszyk owinięty taśmą izolacyjną i następnie mamy, jak zwykle jedną ręką trochę ciężko, o, dwie agrafki i kawałek plecionki. I żeby go obciążyć na dole, żeby lepiej leciał, mam ołów. Obwinę dookoła, jeszcze taśmą izolacyjną przejadę i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ok, będziemy obwijać. O, finalny efekt wygląda tak. Nie trzeba wcale przepłacać nie wiadomo ile. Trochę prowizorka, ale myślę, że będzie działać. Piątek, dwudziesty piąty październik, jest po godzinie dwudziestej. Ja zacznę łowić od dwudziestej drugiej gdzieś do trzeciej nad ranem. Jadę do Rędzin od ulicy Osobowickiej. Tomek już tam z kolegą siedzi i łowię na razie klepaki. Coś się większego zerwało. Dzisiaj z takiego rozeznania Kotowice, Ratowice, gdzieś Odra. Ryba brała, niektórym się poszczęściła brzana, niektórym ładne płocie, a niektórzy bez szału. Yy, nie spodziewam się jakichś mega rezultatów, ale będę walczyć jak lew i oby, oby coś fajnego wpadło. Yy, ciemno będzie wiadomo, więc, yy, więc nie spodziewajcie się spektakularnego obrazu, aczkolwiek coś tam nagram. Pozdro! Będzie ognisko, Tomek się przygotował, jest pan Stasiu, jest Tomasz. Siema Tomek.
Siemano.
Walczymy, nie?
Ja już powalczyłem trochę.
No i elegancko. Zobaczcie, tam jest most Rędziński. Dobrze mówię, nie? Jest z Wrocławia, nie? Ale to żeby siary nie było. Widoki są fajne, woda jest fajna. No dobrze, rozkładam się. Świetliki tu mają chłopy. Ok, już się wstępnie rozłożyłem, tak na prędkości, na szybkości. Jeszcze trochę do poprawki. To taka fajna mata z Carpexa, bardzo tania. W razie czego większej ryby. O, pokażę. Termos, spryskiwacz, jakieś pierdoły, wiaderko, dżdżownice, pinka, białe, zanęta i koszyki. Zaraz świetliki nęcimy i do boju. Świetlik zamontowany. Będziemy zaraz łowić. Będzie, będziemy kroić robaczki. O, i tu mamy trzynaście złotych. Trzeba pomyśleć o własnej hodowli.
Okej, tak wygląda mój wynalazek. Lecimy, zobaczymy. O, taki świetlik na końcu. Tam jest wiadro, latarka, żeby było trochę jaśniej. No i widzę wszystko, bez problemu. Na razie jedna obcierka w drugim rzucie przy opadzie. Mamy gościa. O, wydra. Malutka, młoda. Pobiegła już w krzaki, a zaraz tu przyjdzie pewnie. Ognicho się pali. Tomek tu harcerz.
Jest polska gościnność, także zapraszamy.
Tak jest. Tam tylko widać łunę światła, ale na razie bez brania przez dziesięć piętnaście minut. Chłopaki tutaj wyciągnęli kilka leszczy. Jeden ładniejszy się spiął, ale te leszcze takie po trzydzieści pięć centymetrów średnio, trzydzieści. Pierwsza rybka. Nawet ładny krąp, fajny. O, taki kącik kulinarny. Tomasz smaży kiełbaskę. Wyłączy latarkę. Jak tam, Tomasz, ryby?
Były
Kilka leszczyków, nie? Leszczyki takich trzydzieści centów, nie? trzydzieści pięć, nie? I...
trzydzieści osiem, czterdzieści trzy, a reszta to jakieś maluszki.
A nie widać cię.
Ale spokojnie, jeszcze chwila. Pewnie jak ten, jak zacznę jeść, to będą brania.
No, trzeba się zawsze najeść. Jak ja to mówię, zrobić dwójkę i można, <laughs> można łowić, nie?
No, najgorsze to jest to, że one biorą wtedy, jak albo jesteś w trakcie dwójki, albo w trakcie jedzenia, nie?
Tak jest. Ja najwięcej brania miałem zawsze, jak szedłem siku, nie? Kiełbaska się smaży. To taka prostacka gadka, nie? Z naszej strony. Jak to...
Nie, no i siatkę już postawiłem, <laughs> będę jutro ryby miał w domu. Dużo ryb.
<laughs> Gadka chłopów.
Tak.
Dobra, łowimy, łowimy.
A jak chcecie, to ten, to ja wam sprzedam miejscówkę, bo mam w dupie chowanie. Koło, koło mostu Rędzińskiego jesteśmy.
No ja już, ja już, ja już, <laughs> no ja już mówiłem, nie?
Ale jeszcze, ale jeszcze po cztery kilogramy, także śmiało.
Że do Sobowickiej siedzimy. Fajnie tu, fajnie, mi się podoba, ja lubię tą miejscówkę, chociaż nigdy nie, jakoś nie, nie ten, nie miałem super wyników tutaj, ale walczymy. Ryby mają nas totalnie gdzieś. Po dwóch, po dwóch, filmik kręcę. <laughs> Po dwóch godzinach tylko jeden krąp. Para leci z gęby. O. Było jeszcze z dwa uderzenia, ale to takie ślepe, kurde. Cóż zrobić? Może jeszcze się coś wydarzy. Wciąż wierzymy. Tomek po dłuższym przestoju taki leszczyk.
Hmm.
Przynajmniej coś się dzieje, nie? Coś się w końcu uderzyło.
Taki jakiś o. I na patelnię wiadomo, żeby nie było, nie ma wypuszczania ryb do wody.
No.
To jest niezgodne z statutem P Z W.
Karta musi się zwrócić.
Tak jest.
No i dobrze. Oby tak dalej, nie? A fajnie popłynął. Nie wiem, czy będzie widać. O, tam trzciny popłynął. No, ognisko dalej płonie, a ryb jak nie ma, tak nie było. Dobra, już się kręci. Rybka. czterdzieści sześć centymetrów. O, jest nagrana?
Jest.
Tyle co powiedziałem, czterdzieści sześć centymetrów leszcz. Fajny wpad, wędka pięknie pracowała. Piękne branie, a teraz Tomasz dorwał rybkę. No, troszeczkę mniejsza, ale też już pod czterdzieści myślę, myślę jest. Fajny leszczyk.
Myślę, że tak ładny. I waleczny, także dziękuję bardzo.
No, grat-, gratulacje. Rybka numer trzy. Niestety nie za duża. No na cztery godziny siedzenia to tak średnio. Tomek tam kilka też złapał. Dobra. pięć ryb mam. Trzy wzięły w przeciągu trzydziestu minut, nawet dwudziestu minut. Ale takie trzydzieści pięć centymetrów leszcze. Tomek też co chwilę mm, coś tam, coś tam ciągnął, więc też coś się po prostu działo, ale nie są to, nie są to takie brania, że te ryby są non-stop w łowisku. Pobojowisko wygląda tak. Donęcanie, nie donęcanie, no to różnie wyglądało dzisiaj. Niedługo będę się zmywać, bo już jest pół do czwartej. Dobra, składam kosz. Zawsze go wycieram. Widzicie? Farba poszła, ale o tym wiedziałem. Już wcześniej na forum pisali, że tak się dzieje. Wycieram zawsze kosz z tych robaków, nie robaków, wszystkiego, bo później w bagażniku po prostu śmierdzi, nie? Tu też się wyrobiła już nóżka. Tam też gdzieś tam mam takie już... No jednak nie ma co wymagać za takie pieniądze.
Ale zadymiłem.
Czas na podsumowanie. Powiem znowu, że ciężko było z rybą. Miałem stosunek zanętę yy, mniej więcej trzy do jednego, praktycznie pół na pół glina z zanętą. Yy, fajnie to było dociążone, fajnie było nawilżone, dobrze to pracowało, sprawdzałem. Yy, plus robactwo, tak? I miałem tego czerwonego, pinka biały. Trochę kombinowałem tak, trochę tak, trochę samego tego. Może to wstępne nęcenie na początku znowu nie było wskazane, ale no kilka wędek koło mnie w, po lewej stronie też było w wodzie i większych efektów nie było. No Tomek nałowił tutaj ilościowo na pewno najwięcej, aczkolwiek no ja miałem Big Fisha, <laughs> chociaż tyle na pocieszenie. Oni jeszcze zostali niesamowicie, aż chyba będą siedzieli do trzynastej, ci to mają zdrowie. Ja wracam do domu spać. No nic, zostaw łapkę, zostaw suba, będę bardzo wdzięczny. Kolejne nowe doświadczenie, kolejny nowy trening. Plecionka jest spoko. Fajnie się łowi na plecionkę, polecam. Marcin Styczyński, yo!